O co walczy Ewagriusz? Wyznaję szczerze, jeśli chodzi o mnie, to moja walka dzięki łasce naszego Pana toczy się nie tylko o to, abym niczego niestosownego nie uczynił, ale także o to, bym niczego złego nie pomyślał. Przyznaj jednak, że jak dotąd nie osiągnąłem doskonałości tego stanu. Trwam jednak uparcie i ufam, że ją otrzymam, bo obiecał mi to ten, który powołał mnie z ciemności do swego świętego i błogosławionego światła. Tutaj Ewagriusz odnosi się, tak jak niektórzy twierdzą, do jakiejś nocnej wizji, którą opisuje koptyjski żywot Ewagriusza. Taka obietnica Boga, że niczego złego nie pomyśli, ale jednocześnie jest świadomy tego, że jeszcze nie osiągnął tej doskonałości. Czy my myślimy tylko o naszych uczynkach, czy już sięgamy do myśli? Czy jesteśmy skłonni na to liczyć? Z tym pytaniem zaczynamy ten tydzień.